Księga Syracha definiuje pyszałka. PYSZAŁEK to jest ten, który zachorował i korzenie choroby zeszły aż do serca. Można powiedzieć, aż do jego ego. I choroba polega na tym, że nie uwzględnia kogoś, kto nad nami panuje, kogoś, kto otacza nas łaską, kogoś, kto nas stworzył i daje nam swoje życie po to, żebyśmy potrafili zafunkcjonować w kategoriach dobra, wybierając właśnie dobro, w kategoriach piękna, zachwycając się stworzeniem świata przez Pana Boga i w kategoriach prawdy, prawdy, której nie można oddzielić od wolności. Natomiast PYSZAŁEK choruje w ten sposób, że jest tym, który nie rozważa przypowieści, to znaczy nie czerpie doświadczenia ze swojego dotychczasowego życia, z opowieści ludzi mądrych, nie obiektywizuje swojego doświadczenia. On po prostu wie, ponieważ on jest w centrum, on siebie eksponuje i wtedy nie ma w jego sercu pragnienia mędrca, a mędrzec potrafi, będąc wielkim, mówić o sobie skromnie. Mędrzec siebie po prostu nie eksponuje. I to jest choroba pyszałka. Dobrze jest zastanowić się, czy my czasami na tę chorobę już nie zapadliśmy dawno.